In today's Gospel, Luke presents us three different parables.
W dzisiejszej Ewangelii Łukasz przedstawia nam trzy różne przypowieści.
And one of the parables is the most familiar one, if not the most quoted by preachers and parents.
Jedna z nich jest bardzo dobrze znana, jest bodajże najczęściej cytowaną przez kaznodziejów i rodziców.
At times, tend to be directed either to the younger brother, younger son or elder brother, to the lost coin and the lost sheep, than to the one who seeks.
Zazwyczaj w ich środku stawiamy młodszego brata, czasem starszego, czasem zagubioną drachmę, a czasem zbłąkaną owcę, rzadziej zaś tego, kto szuka.
In this kind of approach, we run a risk of forgetting that the protagonist is not necessarily the lost one, but rather the generous, patient, welcoming, and forgiving Father.
W tym podejściu ryzykujemy zapomnienie, że protagonistą nie jest koniecznie ten, kto się gubi, lecz raczej hojny, cierpliwy, wyczekujący i przebaczający ojciec.
The generous and forgiving Father is willing to serve the tax collectors and sinners,
Szczodry, miłosierny ojciec chętnie lituje się nad celnikami i grzesznikami,
who are evil ones in the eyes of the scribes and the Pharisees.
którzy w oczach uczonych w piśmie i faryzeuszy jawią się jako ci źli.
But the sinners and the tax collectors acknowledge their wrongdoing, and they are willing to repent and begin a new life.
Ponieważ owi celnicy i grzesznicy uznają zło swoich czynów, są gotowi pokutować i rozpocząć nowe życie.
As Saint Paul says, but for that very reason I was shown a mercy, so that in me, the worst sinner, Christ Jesus must display his immense patience as an example for those who would believe in him and receive eternal life.
Jak mówi święty Paweł, dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus Chrystus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą dla życia wiecznego.
While the Pharisees and the scribes do not want to know about their evil deeds.
Podczas gdy faryzeusze i uczeni w piśmie nie chcą nic wiedzieć o swoich złych czynach,
they pretend to be the righteous one.
kreują się na sprawiedliwych.
And seeing Jesus welcoming the sinners and the publicans, for the Pharisees and the scribes, this kind of gesture was unacceptable and intolerable.
Widząc Jezusa, który obcuje z grzesznikami, uznają taką łaskawość za nie do zaakceptowania.
So they begin to grumble and mumble against Jesus.
I stąd szemrzą przeciw Jezusowi.
So Jesus, therefore, take this chance to unmask their evil hearts by telling them the parable of the lost sheep,
Tak więc Jezus wykorzystuje tę okazję, by odsłonić zło ich serc, opowiadając im przypowieść o zabłąkanej owcy,
of lost coin and the prodigal son.
o zagubionej drachmie i o synu marnotrawnym.
In these three parables, Jesus is clearly making a point in regard to his mission,
W tych trzech przypowieściach Jezus bardzo jasno mówi o swojej misji.
which is that of searching for the lost ones and happily restore them back to him.
Jest nią poszukiwanie tych, którzy się zagubili i przywracanie ich Ojcu.
Luke tells us that the tax collectors and sinners were all drawn near to listen to Jesus, to listen carefully.
Łukasz mówi nam, że zbliżali się do Niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać, aby Go słuchać uważnie.
By the mere fact that these came closer to Jesus, it shows that Jesus had found them already,
Przez wskazanie na prosty fakt ich przebywania z Jezusem ukazuje, że Jezus już ich znalazł.
had touched their hearts.
On dotknął ich serc,
They under-, they have understood that Jesus was willing to give them another chance.
a oni zrozumieli, że Jezus daje im nową szansę.
But the Pharisees and scribes, unfortunately, still are entangled in their burdened laws and imprisoned in their heavy hearts.
Niestety faryzeusze i uczeni w piśmie wciąż są przygnieceni ciężarem prawa i zamknięci w więzieniu własnych serc.
They seem to know better the law, but, but refusing to know God.
Wydaje im się, że lepiej znać prawo niż samego Boga.
The Pharisees and the scribes, like the elder son who stayed away with his father and pretended to be the good and obedient,
Faryzeusze i uczeni w piśmie są jak starszy syn, który pozostał w ojcowskim domu, starając się być dobrym i posłusznym.
later on it becomes clear that their obedience was deeply embedded with their self-righteous ways of doing things.
Dopiero później wychodzi, że jego posłuszeństwo było głęboko osadzone na jego samolubstwie.
And whatever they did was simply for their self-gain.
Tak samo faryzeusze, cokolwiek robili, robili to dla siebie.
Therefore, they were just like the younger son. The difference, of course, is that they were so near to the father and yet so far away.
W efekcie faryzeusze zachowywali się tak jak młody syn. Z tą różnicą oczywiście, że byli blisko ojca, a w rzeczywistości daleko.
While the younger son was so far away and yet at the same time wishing to come back closer to his father.
Podczas gdy syn marnotrawny przebywał daleko, ale pragnął powrotu do ojca.
The truth of the matter is that the younger son only began to wish to return home when experiencing hunger.
Sednem sprawy jest to, że syn marnotrawny, pragnący tego powrotu głównie z powodu głodu,
He began to realize that he had separated himself, not only with his father, but with one egoistic actions.
zdał sobie sprawę nie tylko z tego, że oddalił się od ojca, ale również ze swojego egoizmu.
The bad experience helped the prodigal son to begin the process of repentance and conversion.
Nędza, której doświadczył, pomogła synowi marnotrawnemu rozpocząć proces pokuty i nawrócenia.
So he began to search for the truth,
Tak zaczyna się jego poszukiwanie prawdy.
because it is in the truth that we find a real joy and real happiness.
Bo właśnie w prawdzie znajdujemy prawdziwą radość, prawdziwe szczęście.
But we need to understand that the real truth is Jesus himself, whom indeed we find this happiness when we return back to him.
Ale musimy zrozumieć, że tą, tą, tym prawdziwym szczęściem jest Jezus we własnej osobie, do którego musimy powrócić, by odnaleźć to szczęście, tę radość.
Of course, it means that returning back to Jesus, we have to have that a humbled and contrite heart.
Oczywiście, żeby powrócić do Jezusa, musimy mieć to pokorne serce.
And then the one indeed who tells us he came not for the virtuous, but for sinners like you and me.
I On jest tym, który nam mówi, że nie przyszedł dla sprawiedliwych, dla tych, którzy są doskonali, ale właśnie do grzeszników, jak wy i ja.
He came for the lost sheep like you and me.
Przyszedł po zagubioną owcę, jak wy i ja.
But like the younger son, we need to recognize our mistakes.
Ale tak jak syn marnotrawny, młodszy syn, musimy rozpoznać własne grzechy.
But above all, we need to acknowledge his love for us.
I musimy też przyznać, że On nas kocha.
Then, when indeed we realize that it can only be found when one takes the courage to take that leap of faith,
Ale może się to tylko zdać, gdy, stać, gdy znajdziemy w sobie odwagę na ten krok wiary,
which enabled him, the younger son, and us, not only to recognize his sins, but to take heart and face his own action and begin to beg for forgiveness.
co pozwala nie tylko nam, ale tak samo jak młodemu synowi marnotrawnemu, nie tylko rozpoznać swoje grzechy, ale też wziąć własne serce i zmierzyć się ze swoimi uczynkami, które dotychczas uczyniliśmy.
Then the Father's acceptance and welcoming party. It illustrates how merciful our Heavenly Father is towards us sinners.
I ta przypowieść pokazuje nam, jak miłosiernym jest nasz Ojciec Niebieski wobec nas, grzeszników.
God never gives up on us.
Bóg nigdy z nas nie rezygnuje.
However, we ought to take an initiative to look deeply into our own hearts,
Jednak my powinniśmy odważyć się spojrzeć w głębie własnego serca,
so that we can realize how much we have offended God and our fellow brothers and sisters.
abyśmy uświadomili sobie, jak bardzo obraziliśmy Boga oraz naszych bliźnich.
A self-introspective helps us to realize that despite of our sins, God never ceases loving us.
I to samopoznanie pomaga nam zrozumieć, że mimo naszych grzechów Bóg nigdy nie przestał nas kochać.
It is in recognizing God's love and forgiveness that one is able to reevaluate his or her own life.
I tylko w obliczu Bożej miłości i przebaczenia możliwa jest taka ocena naszego życia.
So, my dear brothers and sisters,
Więc, moi drodzy bracia i siostry,
let us pray then that the spirit of forgiveness, reconciliation, embrace, and peace may prevail in us, in our Christian community and families.
módlmy się, aby duch przebaczenia, pojednania, pokoju i braterskiej miłości przeważył w nas, w naszych wspólnotach i rodzinach.
Pokój i dobro.